I nikt nie ma prawa też odbierać żadnej ze stron swojego poglądu i światopoglądu w jakiejś sprawie, swojej wrażliwości, bo to jest po prostu w nas, bo na nas takich głosowali ludzie. Ja dostałem ponad 50 tysięcy tu w okręgu, tu w Gdowie, tu w okręgu tarnowskim. Ponad 50 tysięcy głosów. I wiem, jakie mam zobowiązanie wobec moich wyborców i moich mieszkańców. Wiem, dlaczego mnie wybrali, dlaczego na nas zagłosowali, dlaczego
Szkoda, że jakoś miejscowym naszym władzom umknęła ta rocznica. Widocznie okres wakacyjny, mieli inne problemy. Myślę, że w latach następnych będzie to już bardziej uroczyście obchodzone, organizowane przez nasze władze samorządowe, a nie przez zewnętrzne podmioty czy organizacje społeczne.
Jak widać, spontanicznie grupka ludzi chcących obchodzić to święto przyszła z własnej woli, aby od siebie i z serca oddać hołd ofiarom pomordowanym. Bo ludobójstwo, które odbyło się, należy upamiętniać i zachować w sercu.